Witajcie, kochani. Witajcie w programie, w którym...
Niech pan nie umyka.
Zjadam kluskę śląską. To jest bardzo dużo boczku.
Bo chcę, żebyś był silny.
Popatrz, i zjedliśmy.
Mm.
Naprawdę dobre. Będzie łapek w dół pod tym odcinkiem.
Czemu?
Kurwa, musisz tam tak mlaskać!
Ciąkający czołg.
No.
A skoro mówimy już o jedzeniu, czy o głośnościach, nieprzyjemnych dźwiękach, tak? O tym chciałeś powiedzieć?
Mhm.
Proszę bardzo, to powiedz o nieprzyjemnych dźwiękach. Włodek Markowicz, bardzo proszę.
Bardzo proszę.
Kraków zastanawia się dopiero nad zakazem używania telefonów na głośnikach w autobusach. Tu jest taki mem. W Warszawie mieli taki zakaz i nie działa.
Owszem.
Odpowiedź: Warszawa jest słaba.
Otóż taki zakaz ma być wprowadzony, jak podaje Gazeta Krakowska, przygotowany przez Komisję Skarg, Wniosków i Petycji Rady Miasta Krakowa. I teraz jeszcze raz, bo to było wprowadzone w Warszawie, to trochę spoiler alert, ale chodzi o to, żeby...
Jeszcze raz.
To już było w Warszawie, tak?
Tak, w 2017. Czyli żeby ludzie nie mogli używać zestawu głośno mówiącego, głośnika multimedialnego w publicznych środkach transportu. I wszystko jest spoko. Ja jestem, dwie ręce podpisuję tę petycję, to prawo.
Tylko że nie działa, bo nie jesteś w stanie wyegzekwować tego?
No wyobraź sobie to w praktyce.
No dostajesz mandat.
Jedzie... Okej, ale od kogo? W sensie jedzie...
Od Kanara.
Czyli najpierw musicie złapać kanar, nie kanar.
Tak. No Kanar. Straż Miejska.
Psy się tym nie... Przepraszam, że policja.
No ale dobra, załóżmy, że jedziesz sobie i słuchasz popka na głośno mówiącym, nie? Ja sobie jadę
Też mi się zdarzyło parę razy, że chłopaki jechały i miały Bluetooth głośnik.
i wiesz, i słucham sobie... Tak? Okej. No tylko, że ktoś... Bardzo fajny kawałek Maty, ćwierć wieku. Ćwierć wieku.
Dzień dobry.
A wytłumacz mi, możesz mi jeszcze raz wytłumaczyć to nowoczesne rap, w sensie ten nowoczesny rap i ten flex. Chłop żyje 25 lat i brzmi, jakby pozjadał wszystkie rozumy, żeby nikt mu nie mówił, co, gdzie ma iść.
I żyje na ćwierć wieku.
Tak? Dobrze rozumiem ten kawałek?
Mhm. Bo jakbyś mu powiedział, to on by nie zaszedł tak daleko, jak zaszedł.
Och, a gdzie zaszedł?
No, sprzedał Narodowy w 3 dni.
That don't impress me much.
A czyli to tak mierzymy sukces.
Włod, jakbym cię zaprowadził piętro wyżej w tej zacnej firmie, tam jest taki wielki telewizor w kuchni, który wisi i pokazuje wyniki, jeżeli dobrze pamiętam, czy nie?
Mhm. Nie taki wielki. Tu jest wielki, tu jest celowy.
Wiem, widziałem.
<laughs>
Ale czy nie masz sam we własnym miejscu pracy czegoś takiego, co wyświetla?
A to ja też nie mierzę tego tak.
No ale firma tak mierzy. No firma swój sukces, nie wiem, dobrocią w sercu, ja wiem, ale...
No firma tak, ale ja mierzę na przykład... Nie, też nie. Tak.
Ja na pewno.
Ale ty nie chcesz słuchać.
Słucham. Proszę, nie, no powiedz mi.
Myślę, że najważniejszy ten sukces to jest, czy moja rodzina jest szczęśliwa, czy nie. W ogóle odnośnie tego szczęśliwa, czy nie.
Jest super cytat.
Jestem gotów. Po zeszłym tygodniu, jak już Paulo Coelho Włodelia pojechał.
A to jest super. Nostalgia za tym, co było, to to samo, co pragnienie czegoś, co może być, a nie wiadomo, czy będzie z przodu, tylko w drugą stronę. Być może super, nie super dla mnie, ale to jest taki nauczyciowy dla mnie.
Jaki?
Nauczuciowy.
Nauczuciowy, okej.
Nauczycielski.
Okej.
Trudne słowo.
Ojejku, gdzie ja to znajdę?
Musisz znaleźć. Więc moim zdaniem Matali sobie liczy swój, w każdym razie swój sukces tak jak...
Za dużo chciałbyś wiedzieć.
<laughs> Za dużo chciałbyś wiedzieć. Mati, no to z czego jest ten dźwięk? W końcu nam powiesz czy nie? A spróbuj na YouTubie.
Ja ci powiem, dobra, powiem po prostu ci chodzi.
To jest. O nie, to nie jest to.
Nie, to jest ten.
Dawaj.
Że ludzie nie będą ci pamiętać
Ale prosiłbym szybciej, bo mamy mało czasu na program.
tak bardzo tego, co im zrobiłeś i co im powiedziałeś.
Ale jak się przy tobie czuli?
Tak.
No to znam ten cytat. To prawda.
Czy czuli się poniżani, czy czuli się niewartościowi.
100% prawda.
I tego się nie da wyrazić ani słowami, ani czynami, tylko jakimś takim ogólnym, no też, dobra, tak, dobra.
No tak. Nie no, to się... Nieprawda. No właśnie.
Ale takim ton, ale też tonem głosu.
Paulo, spokojnie. Oczywiście, że tak.
Jakimiś takimi...
Jak to ja cię kurwa stresuję? Ja cię kurwa stresuję, ja cię kocham! Ja cię kocham, chcę, żebyś się kurwa wreszcie zaczął uczyć. Kocham cię, rozumiesz?
Ale też drobnymi gestami, że na przykład stałeś kogoś bokiem, albo na przykład nie gadałeś z nim w ogóle.
No tak. No tak, no tak.
Crazy, nie? Czy crazy? Bo nie myślimy o tym.
I to jest ten cytat, ja myślę, że będzie bardziej breakthrough, bo ten znałem.
A jest jakikolwiek cytat, który ty byś uważał, że ja bym powiedział, ty byś powiedział, że to jest breakthrough?
Popatrz, mieliśmy w tym tygodniu breakthrough.
A ja
Remigiusz Mróz modlący się dwa razy dziennie.
uważam, że wręcz nieważne, jaki breakthrough cytat bym ci powiedział, to, że on padnie z moich ust, ty byś powiedział, że prawda.
No. Nieprawda. Nieprawda.
Bo jest podany w takim opakowaniu, które jest nieatrakcyjne, czyli w moim opakowaniu.
Nieprawda. Nieprawda. Nie, nieprawda. Wielokrotnie zmieniłem zdanie i pogląd na coś po tym, jak ty to opisywałeś, bądź o tym się wypowiadałeś. Tylko teraz nie pytaj mnie o konkretne przykłady, bo sobie nie przypomnę, ale wielokrotnie tak było.
Stary, stary, chodzę po tym chodniku już ćwierć wieku, więc mi nie mów nic ćwoku, co tu wolno, co nie.
Niku już ćwierć wieku.
Gdybym grał według ich reguł, miałbym w chuj mniej kwitu, no i w chuj mniej swagu, a mam wszystko, co chcę.
Powiedział swagu.
Jebać fałszywych kolegów, mówią wszystko, co chcę. Szmaty, za dużo przebiegu, robię wszystko, co chcę. Mercedesy i BMW to nie wszystko, co chcę.
Mercedesy i B.
W moim życiu happy endu, czy to wszystko, co chcę? Nie. Są rzeczy.
No.
To jest...
Brawo!
A jak tam Taco Hemingway? Jest na szczycie dalej, czy już nie?
Nie no, nie wydał płyty od ho, ho, i trochę. Nie wiem.
A to trzeba wydać płytę, żeby być na topce? Nie jest tak, że dostajesz legendarny status Forever Live?
Ale wiesz, ale skoro zapytałeś, to ja chciałem powiedzieć, że ja właśnie jestem... Ja miałem różne fazy, jeżeli chodzi o moje lubienie twórczości Filipa Szcześniaka. I muszę powiedzieć, że fakt, iż on przestał wydawać albumy, w takim sensie, że zakładam, że to nie jest tak, że on przestał definitywnie, że zakończył karierę, tylko po prostu nie wydaje płyt.
Mhm.
Nie wydaje muzyki. Ja to właśnie doceniam. Bo moim zdaniem on wybrał życie, wybrał zdobywanie doświadczeń, wybrał jakieś tam zdobywanie rzeczy, które być może przekuje na płyty, a nie wydawanie płyty co roku, bo tak trzeba.
Mhm.
A niestety tak większość artystów w branży rapowej nie tylko zresztą działa. Ja tym bardziej się cieszę, bo jeżeli chcę sobie go posłuchać, to sobie puszczam stare płyty, które są dobre. Tych, które mi się nie podobają, nie słucham po prostu. I liczę na to, że właśnie jak na przykład pojawi się płyta za rok albo za dwa, czy za ilekolwiek, to ona będzie świeża, dlatego że nie jest co roku.
Mhm.
No bo tak to działa. Jak piszesz płytę co roku, to jest trochę jak z LS-ami. Jak nagrywamy 5 odcinków z rzędu...
No to jak w takim razie Remigiusz Mróz to robi, że jego książki zawsze są wiecznie świeże?
A kto powiedział, że jego książki są zawsze wiecznie świeże?
Dobrze się sprzedają.
To nie jest to samo.
To są nieświeże?
Jest mnóstwo artystów, którzy...
Towar musi być świeży. Proszę pani, a ten towar to ma pani świeży czy nie?
Jest mnóstwo artystów, którzy wydają nieświeży towar, ale dlatego, że są modni, to ludzie chcą ich słuchać.
A z kiedy jest ten łosoś? Z wczoraj czy z przedwczoraj?
No.
Cholera jasna, won mi stąd jeden z drugim! O.
Zrobił to! Nie chodzi o Karola Paciorka. 14-latek z polskim mistrzem świata. 6 godzin walki.
O!
Michał Szubarczyk zadziwił cały snookerowy świat. O'Sullivan płakał, kiedy przegrywał. Polak został właśnie mistrzem świata Federacji ISB i BSF. Mając zaledwie 14 lat, stał się tym samym najmłodszym zawodnikiem, który tego dokonał w finale.
Okej.
Nie miał jednak tak łatwo, bo jego starcie trwało prawie 6 godzin. Stary nie poszedł wtedy na lekcję, do szkoły.
Wow. Wow. Sponsory Gorlen, proszę bardzo.
Sponsoruje go Orlen, nasz polski orzeł.
Bardzo dobrze. Czemu jest kolejny podcast, który wygląda kurwa jak Imponderabilia 4 lata temu? Czy ktoś może tym wszystkim twórcom podcastów powiedzieć, że naprawdę to nie jest wymóg, żeby mieć...
Ale już teraz im tak nie wyglądają, bo masz czerwone i niebieskie.
No ale wiesz, o co mi chodzi, że to nie jest wymóg, żeby mieć niebieskie kotary, można mieć inne, albo na przykład nie kotary.
No dobra.
No, więc proszę bardzo, już może nie wchodząc, że tam 5, 1, 5, 2, coś tam, coś tam.
Okej.
Jest 14.
Coś ci źle ta kluska śląska siadła ewidentnie, bo widzę, że masz problem. Spokojnie.
No bo ja jestem jak ten, jak się nazywa ten z nagiej broni?
Dwa oddechy. Leslie Nielsen?
Excuse me, I don't know whether I can do this. I'll do the best I can, though.
All right, we're getting near lunch, and I know you're a little.
Okay. Yeah. Well, it was the salmon. Sometimes you just get a long piece of salmon.
<laughs> Ale doskonale jest to, że on synchronizował swoją mimikę z tym pierdem. To jest perfekt.
Was it you?
Is that you?
Well, I don't see anybody else in here who's gonna be doing it. <laughs> Excuse me. But you can show it. I don't care. I just don't care anymore. These things don't bother me.
All right, well then we'll start now, then we'll begin.
Did you hear the starter pistol? <laughs> That's what I have. There it is right there.
What the hell are you doing?
No tak, no.
Ja powiem tak.
Kiedyś to było, uwaga.
Nie, powiem wam tak.
Czuję, że będzie kiedyś to było. Czuję taki delikatny posypkę, kiedyś to było tekstu. Uwaga.
Ważne jest podchodzić do życia z humorem. Że po prostu życie już potrafi być tak dołujące, dojmujące, że potrzebujemy i różne rzeczy możecie o nas mówić, możecie o nas różne rzeczy myśleć, ale co jak co, ale co jak co.
To prawda. To prawda. Powiedz im, powiedz im.
Okej, mamy czasem też poważne odcinki <laughs> raz na jakiś czas, ale zazwyczaj lubimy się pośmiać i musimy sobie kupić maszynkę do pierdzenia w takim razie.
Lubimy się pośmiać.
No to jest słuszna koncepcja.
Tak jest, to jest słuszna koncepcja.
Now we'll begin.
For me too, right? I'm beginning.
Talking with Leslie Nielsen.
Hello. Yes.
Plays the president.
Yes.
What's different about you and the real president?
Nothing, just maybe one or two things. <laughs>
No nie przecież wiesz, to jest dwóch chłopów. Jeden ma 70 lat, drugi z 60, nie?
Super.
To jest super, ja się zgadzam.
Super, super.
Przy tym poziomie takiego k***a bycia.
No.
Ja w mojej karierze doszedłem do takiego momentu, że całe moje życie biorę niesamowicie na poważnie. Jeżeli chodzi o status. Nie pod moim adresem, no.
Ale wiesz też, Karol, ostatnio z kimś tam gadałem, wiesz też, że nasze czasem nietraktowanie życia na poważnie i śmianie się w trudnych chwilach to jest oznaka pewnie radzenia sobie ze stresem.
No tak. No tak.
Że jedni to zajadają na przykład cukierkami, a inni się śmieją.
No tak. <laughs> No tak. No tak.
Wtedy, kiedy jest na przykład coś tam, no.
No.
A to nie, nic.
Ale to co? No ale, że coping mechanizm, no ale każdy się jest milion.
Coping, tak. Albo, że na przykład, albo, że masz insecurities i starasz się obracać sytuację w żart.
No tak. <laughs> No tak. No tak. No tak. No tak. No tak. No tak. No tak.
Nie.
Chciałbym zareklamować, bo w najbliższą niedzielę będzie impo z wybitnym polskim sportowcem Grzegorzem Krychowiakiem, który był u mnie w studiu.
Znam.
Rozmawialiśmy,
Najmodniejszy polski Polak.
Jak najbardziej.
był świetnie ubrany i ja wiedziałem, że on przyjdzie dobrze ubrany i ja się starałem też nie najgorzej ubrać, żeby nie odstawać za bardzo.
Żeby nie odstawać?
No, nie najgorzej.
Ale on też bardzo, on bardzo...
No nie, no on świetnie, ale ja przynajmniej nie wyglądałem nie najgorzej.
A można mieć koszulkę polo do marynarki?
Jeżeli on tak twierdzi, to można.
<laughs> Jeżeli on tak twierdzi.
Mati, wysyłam ci to zdjęcie, tylko dobra, nie walimy do tego, tak? <laughs> Ty pracujesz w korporacji, która się nazywa?
In fact?
Brawo! Czy w tej korporacji, w której pracujesz, płacone są pensje pracownikom?
Tak.
I to jest błąd, widzisz. W pewnej firmie wyszedł taki mail do teamu i mail... Bo to ja zapytałem, czy dlaczego, czy płacicie pracownikom w firmie Infact i moim zdaniem to jest błąd. Bo tutaj poszedł taki mail. Pensja dziś nie wyjdzie. Nie nazywamy tego już opóźnieniem, tylko inicjatywą budującą zaufanie. Pamiętajcie, wzrost nie objawia się tylko w wynikach, ale on się też objawia W wyczekiwaniu.
W Czekaniu. Mhm, tak. Zgadzam się.
Dziękujemy za mediację nad tym, kiedy kolejne wypłaty będą następować. Nie jesteśmy tylko startupem, jesteśmy ruchem.
Wow.
Jeżeli to jest prawdziwy mail, wiadomo jak to jest, nie? Prawda w TikToku zaklęta czy w jakimś tym screenshocie, ale jeżeli to jest prawdziwy mail, hi team, founder and chief to napisał.
Myślę, że prawdziwe. Myślę, że prawdziwe. Myślę, że prawdziwe.
Chciałbym, to ty nie zarządzasz finansami tutaj, wypłatami, nie? Ale chciałbym cię widzieć, jak piszesz takiego maila. Kochani, drogi teamie, <laughs> w tym miesiącu... Znaczy, jeszcze raz, to jest inicjatywa budująca zaufanie. No tak, no tak, no tak, no tak, no tak, no tak.
Ale pamiętasz, jak w poniedziałkowym odcinku pokazywałeś ten filmik z Trumpem Quiet, Quiet Piggy? I że to jest Siri wygeneruj mi spin?
Quiet Piggy, no.
To jest spin sytuacji też tutaj, że...
To, ale to nie był spin, bo to jest jakby... Aha, że nie płacą. No trochę tak.
No stary, masz sytuację, kiedy nie masz z czego zapłacić i mówisz, to nie jest tak, że my nie mamy z czego zapłacić.
Tak. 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 To nie jest tak.
Za 10 lat, jak będziecie wspominać tę sytuację, <laughs> raz, że będziecie się z tego śmiać, ale sobie myślicie, to był ten kluczowy moment dla naszej firmy, kiedy zbudowaliśmy zaufanie.
Będziemy się z tego śmiać. Tak jest.
Każdy może zapłacić.
Każdy może zapłacić. Dokładnie.
Każdy płaci co miesiąc.
Dokładnie. Chodzić do firmy, która płaci, to... Pff.
Ale być w firmie, która nie płaci i chodzić do niej, to czemu miałbyś chodzić, skoro nie płaci? To znaczy, że w tej firmie coś musi być, to musi być jakiś ruch, a nie firma.
Nie!
Dziękujemy Państwu bardzo za oglądanie tych...
Jakie to było uczucie przed chwilą?
Uwalniające.
No.
A widzisz, musiałem się...
<laughs> Widać.
Proszę, przyniosę ci te rozszerzajki do nosa. Miałeś to kiedyś tam?
Ja mam to w domu, nie używam tego prawie w ogóle.
A, fajne to jest. Fajne to jest, nie? Takie już.
Drodzy Państwo, niezależnie od tego, czy sobie naklejacie jakieś naklejki na nos i chcecie być jak na okładce Bravo Sport sprzed 30 lat, tak bądź nie, bawcie się dobrze, w ten weekend są Andrzejki.
Czy na coś innego?
Ten weekend przelewamy wosk przez klucz, żeby dowiedzieć się, jaką przyszłość czeka nas, jaka przyszłość, jaki chłopiec czeka na nas, tak? To wszystko w weekend robimy.
To jest niekatolickie.
Absolutnie, to jest pogańskie. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka, zobaczymy się w poniedziałek. Trzymajcie się i bądźcie
Lekko.
stronniczy.
Ladies and gentlemen, the weekend.